Witam serdecznie. Tak samo zaczynamy kolejny dzień, proszę Państwa. Tak, mamy sobotę, jest 25. Imieniny Marioli i Ireneusza. Wszystkiego dobrego, wszystkim oglądającym i wspierającym. O, tego się powyginać z rana, nie, ćwirki? No, proszę Państwa, nie jest taki już ranek, bo chyba po 9. Tak więc z rana swoje rzeczy tutaj pozałatwiałem. Film jest wrzucony na wieczór. Dzisiaj bardzo dobry film, bardzo ważny, o tych drzwiach, tak, uczcie się. A dzisiaj właśnie nie mam nic, kurde, przygotowanego dla was. Dużo scen wyciąłem, z 50 minut złożyłem 20 minut. Więc sobie możecie pomyśleć, tylko wyobrazić, ile wiedzy tutaj ucieka między palcami, między wierszami, między scenami, proszę Państwa. No niestety nie idzie tego skondensować, muszę chyba drugi komputer kupić, żeby na dwa laptopy działać, nie? Dwa filmy po prostu, żeby można było składać w jednym czasie. Wtedy może się wyrobimy z tym wszystkim, co się tutaj dzieje. Ale to plan na przyszłość. Dzisiaj zajmiemy się w ogóle innymi rzeczami. Mianowicie na pewno trzeba topinambur wykopać, bo jest pani Katarzyna, która złożyła zamówienie, więc w poniedziałek chciałbym wysłać. I prócz tego myślę, bo pogoda jest, myślę, że płyty chyba będzie trzeba wyciągnąć i może wykorzystamy szwagra i kurde wrzucimy to na dach i właśnie dach bym dzisiaj zrobił, nie? Do wieczora bym chyba dał radę. Wrzucić płyty, przykręcić i właśnie blachy położyć i przykręcić, chociaż blachy na, wiecie, na dwa wkręty byle połapać, nie? To sobie tam jutro poprawię, byle to po prostu leżało. Wichur nie będzie chyba. Nie, ćwirki? No, plan jest dobry, ambitny, ale pewnie gówno z tego wyjdzie. No, bo płyty, tylko muszę na grubości uważać, nie? Ale tutaj jest parę. Raz, dwa, trzy. O! Nie, no one są mniejsze. No więc będzie trzeba w stolarni poszukać. Ale i te mniejsze też się zastosuje, nie? Chcę po prostu jak największe arkusze tam wrzucić, nie? Bo te to ja sobie dałbym radę sam. Tutaj tylko brzegi pościnać później. I też się poskłada, nie ma problemu, nie? Ule, dachy, kurde, na wszystko to się nadaje, jak się wie jak zrobić. Proszę Państwa, o, idziemy jajca zbierać lepiej. Jeśli chodzi o nieśność, to wróciła ona prawie do normy. To chodzi o temperaturę raczej, że po prostu przychodzi ochłodzenie, to kura z automatu się hamuje. Więcej idzie na ogrzewanie, więc mniej idzie na jajcowanie. Nie, kuraki? Dawać te jajca. O. Pytacie, co te kury takie łyse? Takie są. Tutaj część jest starych, po 3 lata nawet niektóre kury mają. I po prostu mi się wydaje, że jakaś taka kurde może wyszła taki rzut, nie? Znaczy one się niosą, nie?
No to wiecie, tyle ile kur, tyle siedzi na grzędach i znosi jajca, nie? Te łysawe. One po prostu mi się wydaje, że genetycznie są tak zrobione, że są wadliwe, nie? Że gdzieś tam mają ten gen, że się dziobią. Bo nigdy tak nie miałem, wiecie, to były pojedyncze sztuki, nie? A tutaj myślę, że wyszło właśnie tak, nie wiem, z 20% z ostatniego zakupu kur, bo to wyglądają one na młode, nie? Bo stara, żeby tak miała się wydziobać, to by ona raczej padła przez zimę. Jak mi się wydaje, nie? A ten... No, one po prostu mają coś takiego, no nigdy tak nie miałem. A może obłożenie za duże na kurnik? I temu? Nie, mają tutaj od cholery miejsca. Jak ja widzę, jak niektórzy jakie kurniki mają, ile mają kur, to i ładnie się chowają. Na pewno dużo dieta, też słyszałem, karma dla psów może być, nie? Żeby tego mięsa jakiegoś tam, nie? One miały. Są jakieś specyfiki, nie? Te kanibale, kurde, się dodaje, nie? Nazywają się. Ale ja nic takiego nie stosuję, po prostu unikam jakichś tam kosztów. Uważam, że nie ma tutaj takiego ten... Że te kury, no po prostu jak tako jest wydziobana, no to tam nic strasznego się jej nie dzieje i na nieśności się to nie odbija, nie? No, a i tak większość kurek to wygląda w miarę, nie? Także też ciężko ocenić, która ile, w jakim wieku jest, nie? No. Ta raczej młoda, no zobaczcie, cała upierzona jest, tak? No. Więc nie wiem, czego to zależy. Po prostu. A nie, no z ogona ma wydziobane. O, ale chodzi, jaja znosi, no to co tutaj? A karmię ziemniakami parzonymi z owsem <clears throat> i pszenicą, nie? No i oczywiście jakieś resztki z chałupy. O, pszenica taka wygląda, nie? O. Jakieś resztki z chałupy, czasem chleb jak jest, to też namoczę i dam. No i tyle. No i widzicie, do godziny 9:10 mamy, ja wiem, z 25, może 30 jajek, nie wiem. Ciężko policzyć. 30 nie ma, raczej z 25 jajek. O. I gitara gra. Można się zająć spokojnie swoimi zajęciami farmerskimi. Ogólnie płyty to są tutaj, nie? Przy różnej wielkości i grubości. Ja bym chciał te właśnie grubsze, oto duże arkusze, nie? Wyjąć stąd i przetransportować właśnie tam na dach. To by szybko poszło, nie? Bo takich, nie wiem, z 8 i bym miał dach pewnie złożony, nie? No, ale póki co lecimy po zboże. Trzeba uruchamiać tutaj sprzęt. Proszę Państwa. O! Wiecie jak to pali? Kurde, jak trzeba. U mnie wszystko chodzi jak trzeba. Od kopa. Zobacz. On zasysa. Bierzesz tutaj na królika, ustawiasz i kurde odpalasz.
Co?
Skusia.
Małolacik. Pomożesz czy nie? Taczką? Ja wezmę przyczepkę. Jedziemy przyczepką, traktorkiem. Przejedzie się z nami? Chodźcie, potrzymacie mi worki. O. Nie spadnie?
Nie.
No nie wiem. Może nie spadnie. O. Co, wsiadacie na przyczepę? Ty na mnie? Chodź na kolana. A ja się na przyczepę.
Dobrze.
Chodź. Będziemy jechać.
Jeszcze tutaj garaż.
Jak się jechało?
Fajnie.
Fajnie. Nie twardo?
Nie.
O. Co my tu mamy? Jest Boże? Ty to może po wujaszku, kurde, kanał przejmiesz, co? Na YouTubie będziesz filmy nagrywał?
Tak.
Dobrze. Weź taką.
Dużo tego jest.
No to wiesz. Dużo zwierząt, dużo zboża, Adaś. Nie może być inaczej. Niestety.
Prawda.
No. O.
Tyle wystarczy.
Jakie plany na weekend? Co, Adam?
Nie wiem.
Jakieś biznesy, coś? E? Jakieś biznesy, interesy. Masz do załatwienia?
No. W sumie.
W sumie?
No. Nie może być inaczej.
Zobacz, co tutaj powstało. <laughs> Kurde, kurniczek. O, wczoraj pomalowałem jeszcze drzwi, zdążyłem. Przed deszczem. Zobacz, tylko dach trzeba zrobić. Jak? Robi wrażenie, co?
Tak.
A.
Jeszcze tak.
Jeszcze dach.
Trudno robi się dach.
Przed nami. O.
Trudno robi się dach.
Ładnie się wchłonęło, suche.
Trudno robi się dach.
Trudno? Nie, tam.
To trzeba drabinę wziąć.
No trzeba, no. A też jak się wie, co się robi, to jest wszystko proste. Wiesz, chodź, idziemy do kóz.
Chodź, Adaś. Me.
Chodźcie. O. Zobacz, jak jej ciężko, już cycki rosną.
Widzę.
Będzie wykot. Jeszcze trochę, może na święta.
Może.
No. Chodź, perełka.
Perełka.
Chodź. Mała. Chodźcie wszystkie.
Chodź, perełka. Perełka. Tutaj.
Taka wąska.
Elia. Chodź. No chodź.
A ja, a ja, a ja.
Chodź. Ti.
Perełka, perełka, perełka.
Tinka. Marysia. Marysia. Chodź. Zobacz, Wiki, jaka ładna.
Widzę.
A. No, Adaś, podejdź. Zobaczymy, czy uciekną od ciebie. Niewiele większy od nich jesteś.
Nie.
Nie.
Uciekają.
A.
Małe są.
Tylko perełka podchodzi, bo to człowiek jest, to nie jest koza. <laughs> Spójrzcie, przy ogrodzeniu miałem taką samosiejkę. Nie wiem, co to za drzewo, ale charakteryzuje się tym, że było chyba z 2 czy 3 razy wykopywane i odrasta od korzenia. Zobaczcie, jaki korzeń, nie? Poharatany, ale ładnie dosyć wygląda. Więc jedyne, co trzeba teraz zrobić, to usunąć trochę gałęzi z połowy chociaż, żeby tych liści było mniej, masy zielonej. O. I wtedy to drzewo ma szansę się w miarę ładnie przyjąć, nie? I pójdziemy zaraz nad staw. To jest no jakieś dzikie drzewo, więc podejrzewam, że jest bardziej odporne niż wiadomo jakaś jabłonka, żeby tak po kaleczu wyrwał. To by miało ono raczej trudniej, bo to jakieś tam sztuczne odmiany, znaczy sztuczne, no.
Wiadomo, wyszukany pod kątem owocu, a nie pod kątem przetrwałości, kurde, jak to nazwać? Odporności może na takie jakieś kolizje losowe. No, a to drzewo jako dzik podejrzewam, że powinno, tak jak z nasiona zaczęło rosnąć, odporne na wszystko przy murze, tak powinno posadzone na nowym miejscu też zacząć ładnie rosnąć. W tym roku pewnie nie, musi odchorować, ale za rok. Czemu nie? Kiedyś może być z tego piękne drzewo. A ja, jak wiadomo, buduję las. O, zobacz jaki topinambur. Takiego ziemniaka by się nie powstydził. O, piękny. Jeden krzak i masz 2 kilo. To i ledwie dychy. 24 dla nieznajomych. O, zobacz. W zielsku przetrwa wszystko, kurde. To jest roślina przyszłości. A nie tam jakieś wynalazki, opryski i nawożenie. W złą stronę poszło społeczeństwo. O, z ziemniakami pięknie współgra. Świeże ziemniaczki młode. O, pierwsze na farmie. O. Widziałeś jak płytko? 2 centymetry pod ziemią zimuje. A śniegu nie było. Chociaż nie, nie, nie. Był śnieg. Jak były te mrozy najsilniejsze. O Jezu. O, ładny, okrągły w miarę. To jest dobra odmiana ta czerwona. Te białe podobno są gorsze, nie? O, no i dobra. Wystarczy. Jak tam? Co porabiasz? Kozo młoda? O, Wari jak widać? O. Może kurde mieć jakieś mleko, no. Jak już jej trochę nabrzmiało te wymię. Bo ja tutaj bym się spodziewał, że tak do połowy kwietnia jeden koziołek.
Tinka. Marysia. Jedzą wszystko, skubią. Marysia tylko mleko pije. Tak z 0,7 na dobę. Może do litra. Gryźcie. Jak przeschnie, będzie spalone. Popiół wykorzystamy. Kaja. Paula. Też by jej się przydały kolczyk. Kurde, już chyba trzeci. Rogów nie ma, w siatkę łeb wsadza. No. I widzicie? Tak oni dbają o dobrostan zwierząt. Kolczykować trzeba, mimo że wiecie, że koza bez rogów i to powiedzą, to siatkę zmień, bierz dofinansowanie, pół miliona na siateczkę, na ogrodzenie farmy. No. Taka to jest logika. Nie może być jeden kolczyk. Weźcie, ja bym w ogóle zdjęcie zrobił kozy, numer dał i to cała dokumentacja, a nie jakieś kolczyki, to nie jest kurde 1000 kóz. Przecież to wszystko da się na papierze zrobić. A nie tam jakieś kolczyki, kurde, powymyślali. Dla takich hodowców. Kury też w kolczykach, kurwa. Ja pierdolę. Proszę. Piękny widok. Wszystkie ule chodzą, pracują. Mniej lub bardziej. Dzisiaj ostatni dzień ciepła. Od jutra już chłód, zimno. Więc ostatni dzwonek, żeby coś pogrzebać w ulach, jeśli ktoś grzebie. Ja już to, co miałem zrobić, już zrobiłem na ten moment. Czyli ciasto mają rodziny, aczkolwiek jak będzie zimno z tydzień jeszcze, to będę dokładał jeszcze ciasto, bo gdzieniegdzie ładnie pobierały, więc zabraknie na pewno. Najwyżej jak już przyjdzie wiosna, po prostu to się wycofa jakąś ramkę, jeśli odłożą zbyt dużo pokarmu. Wiadomo, żeby ten pierwszy miód nie zafałszować, no jak będzie nabity ul, bo pobierają to ciasto, po prostu im pasuje. Mimo że mają pokarm, <clears throat> a gdzieniegdzie tego pokarmu jest właśnie mniej. Trzeba też tutaj wziąć pod uwagę przede wszystkim, że matki zaczęły czerwić i teraz będzie o wiele, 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 no najwięcej teraz będzie szło tych zapasów zimowych, nie? Przez całą zimę prawie nie pobierały, a teraz właśnie wybiorą prawie że wszystko, nie? Do cna. Jedynie żelazny zapas, który się zostawia, znaczy się dba o to, żeby był w ulu ładny jakiś wianek pokarmu. No to tylko to zostanie, nie? A resztę powinno być wybrane lub wycofane.
No, nadwyżka jest dla mnie przynajmniej tutaj będzie... Co wy chcecie ode mnie? Przyszły. Nadwyżka ramek z pokarmem dla mnie będzie na wagę złota, bo planuję w tym roku zrobić parę odkładów. Mam 6 uli wolnych, mam jeszcze odkładówki też, w tym też tutaj mamy raz, dwa, trzy ule dwurodzinne, nie? Więc mamy tutaj 9 uli, można by powiedzieć, nie? Na rodziny produkcyjne, bo te podwójne są na dwie nadstawki, nie? Dwie kondygnacje nadstawek można postawić. Plus 10 czy tam 11 ramek gniazdowych, nie? Więc spokojnie można w tym systemie rodzinę produkcyjną o dużej sile mieć, bo jak ja jestem na miejscu, no to mogę jedną nadstawkę, nie muszę dwóch przeznaczyć <coughs> na miodnie. <coughs> Boże. Jeszcze coś męczy, kurde. No, na przykład tutaj sobie spójrzmy, chyba tutaj jest ciasto. O, zobaczcie, jak tutaj wilgoć, nie? Się skrapla na brzegach. O. Niedawno dostały i wybrały połowę. Tak więc takie rzeczy trzeba mieć na uwadze. Raczej nie. Skoro dałem, to znaczy, że gdzieś tam widziałem, że może braknąć, nie? Teraz przede mną 3 tygodnie <clears throat> ochłodzenia. I dopiero wiosna przyjdzie. A tak o 10 stopni nawet chyba nie będzie. Ani razu.